Bardzo miło nam powitać Alberta Odzimkowskiego na spotkaniu, na śniadaniu prasowym Nikko Sports Polska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
Albert, chodzą słuchy tutaj, że odchodzi się od MMA, a ty masz podobno jakąś alternatywę. Ja bym chciał, ja i nie tylko ja, ją usłyszeć.
A czy ma być jakieś nowe połączenie w ogóle sportu walki z tańcem, także szykuję się do tego, zacząłem przygotowania, także... Słucham, ale to nie o kopa chodzi, nie? Bo to będzie właśnie połączenie, nie? Jest runda w tańcu, runda w MMA, tylko cały czas zmieniające się partnerki.
Ale zmieniające się partnerki, ale to trochę zakrawa na jakąś taką inną branżę i się martwimy, czy to pójdzie w telewizji publicznej.
Wiem, nie powiem.
Kto jest rozpatrywany jako pierwszy rywal dla Ciebie w takim razie?
To znaczy, no nie mogę na razie zdradzać szczegółów, wszystko idzie w dobrą stronę, jak wiadomo, pieniądze się zgadzają, także zgadza się wszystko.
Znaczy zawsze jest winny za to Artur Szoker MMA Solutions, czy ktoś inny za tym stoi?
Nie no, jak Artur, nie inaczej. Nie inaczej.
Podobno Artur ma teraz dużo pracy, bo gdzieś za kulisami słyszałem, że się twoja sytuacja kontraktowa klaruje i tam pewne zapytania spływają. Czy to prawda?
No dokładnie, no na chwilę obecną trwają rozmowy z różnymi federacjami. No ja swoje, że tak powiem, losy sportowe całkowicie zawierzyłem Arturowi. Jestem bardzo zadowolony z tej współpracy. Grupa Shocker MMA się cały czas rozwija. Wydaje mi się, że przemawiają za tym też również wyniki sportowe. Także ja tutaj się całkowicie zdaję na Artura.
Jeśli chodzi o Artura, no to Artur zapytał o to kibiców, w jakiej organizacji chcieliby zobaczyć Alberta Odzimkowskiego. Wymienił cztery: Armia Fight Night, Babylon MMA, KSW i ACA. Wygrało w tym głosowaniu KSW. KSW. UFC jeszcze nie było, pewnie to jest następny przystanek w ewentualnej kolejnej ankiecie. Natomiast jak ty zerkasz na te cztery organizacje, to sam jakbyś miał wybierać, to wybrałbyś opcję którą?
No, ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, bo wszystkie, że tak powiem, organizacje są naprawdę bardzo fajne. No, przede wszystkim dla mnie to ważny jest przede wszystkim bardzo przeciwnik. No i tak dla zawodnika, jeśli chodzi o łatwiejsze pozyskiwanie sponsorów, to wiadomo, ważna jest ta telewizja. No tak jak wiemy, KSW jest taką najbardziej prestiżową organizacją w Polsce i wydaje mi się w Europie. Duża rozpoznawalność zawodników tej federacji. No ale wiadomo, tych zawodników jest naprawdę dużo i te częste starty są raczej rzadkością, raczej dwie walki w roku. No ja chciałbym się bić trochę częściej, no ale tak jak powiedziałem, wszystko zostawiam Arturowi, ja jestem od robienia roboty, Artur ma swoją robotę, ja mam swoją robotę, jakoś się razem staramy uzupełniać i na chwilę obecną na to wychodzi.
To ja może jeszcze zapytam inaczej. Jakie są twoje ambicje? Bo Kamil Oniszczuk, wasze drogi gdzieś tam za kulisami się w ostatnim czasie splatały. On powiedział, że KSW raczej go nie interesuje z prostego powodu. Blokuje zawodników, a on gdzieś na horyzoncie widzi siebie w UFC. A jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy ty byłbyś skłonny podpisać kontrakt, który no, wiąże cię z pracodawcą na długo, długo?
To znaczy, no tak jak powiedziałeś, no moim takim głównym celem zawsze mi się marzyło to UFC. Ja też miałem możliwość trenowania z zawodnikami z tego topu i też nie byłem na straconej pozycji. Wiadomo, że były sparingi, które mnie były w plecy, były sparingi, które były dla mnie, także wydaje mi się, że jestem w stanie tam rywalizować i nawiązywać walkę z tymi zawodnikami. Wiadomo, miałem też dwuipółletnią przerwę przez kontuzję, ale na chwilę obecną jest wszystko ok. Też to był taki czas dla mnie, żeby, że tak powiem, dobrać ten swój sztab. Ja łączę treningi zarówno w Szydłowcu, w Radomiu i tutaj w Warszawie. Jest mega banda, są mega sparring partnerzy, też nie muszę bardzo daleko gdzieś wyjeżdżać, szukać jakichś obozów, żeby budować optymalną formę. I też wydaje mi się, że teraz co walka, ta będzie ta forma coraz wyższa, ale jak wracając właśnie do tego twojego zapytania, no moim marzeniem jest to UFC. Mam nadzieję, że mi się to uda. Wiadomo, że lat mi nie ubywa, tylko przybywa. No teraz po tej kontuzji jestem 2,5 roku starszy, ale czuję się ciągle młody, w dobrej dyspozycji i czuję, że przez ostatnimi czasy bardzo się rozwinąłem.
Kiedy chcesz wyjść do klatki? To jest kluczowe pytanie, bo za chwilę pojawi się następne.
To znaczy, no na pewno chciałbym zawalczyć raz, a nawet może dwa razy jeszcze w tym roku.
No właśnie z tego co wiem, to ACA już potwierdziło swoją galę, o czym się będzie w programie Klatka po klatce tu w Warszawie. Nie ma jeszcze konkretnej daty, ale to będzie końcówka roku. Wydaje się to okazja wymarzona do tego, żeby zawalczyć, no bo blisko Radomia. Myślę, że tam kilka autobusów wesołych ruszyłoby w kierunku stolicy.
Oko dygnęło.
No, <laughs> to znaczy oko dygnęło, no ja bardzo się zawsze cieszę z tej mojej grupy wsparcia. No też pewnie jak kto był ostatnio na gali u mnie w mieście, no było mega fajnie, no trochę mi było wstyd, bo aż się wzruszyłem, bo to naprawdę mega emocje, mega przeżycie. Też mam tak, że ta grupa wsparcia w żaden sposób mnie nie deprymuje, tylko, że tak powiem, pomaga jeszcze bardziej uwolnić ten potencjał. A jeśli chodzi o takie stricte sprawy, gdzie, co i jak, no to wydaje mi się, że tutaj Artur, tak jak powiedziałem, mocno trzyma rękę na punkcie i rzeczywiście jeśli to będzie wszystko dobre dla nas, dla teamu, dla mnie to na pewno nie jesteśmy zamknięci na żadną propozycję.
Jeśli mówisz o tym, że chciałbyś w przyszłości walczyć w organizacji UFC, no to wybór ACA byłby wyborem dosyć ciężkim, bo zamyka ci na jakiś czas ucieczkę z tej organizacji, podpisujesz i zobowiązujesz się walczyć dla tej organizacji na dłużej, natomiast bezpieczniejszym wyborem na pewno okazałaby się taka Armia Fight Night, w której przecież miałeś podpisany kontrakt na jedną walkę, czy też być może jakieś negocjacje na Babilon MMA, który już 26 października w Wieliczce i to jest opcja, która wydaje się też interesująca ze względu czy też na partnera telewizyjnego, czy też na promocję. Jak ty to widzisz i oceniasz ten nasz lokalny rynek?
Znaczy, no jeśli chodzi ogólnie nasz lokalny rynek tutaj polski, no to MMA na chwilę obecną bardzo się rozwinęło. Trafia też do szerszej grupy na pewno odbiorców, jest też większe zainteresowanie sponsorów, co bezpośrednio wpływa się też na zaangażowanie, ale także płacę zawodników. No to wiadomo, to jest jedna też z kluczowych spraw, żeby po prostu zawodnik mógł się w pełni skupić na tych przygotowaniach, żeby się optymalnie zaprezentować, dać dobrą walkę. Ale tak jak powiedziałeś, no tutaj jeśli chodzi o armię, jeśli chodzi o Babilon, no to są takie organizacje, które przede wszystkim przemawia już ta medialność, że jest rzeczywiście jest ta rozpoznawalność, bo jest telewizja, ale tak samo przemawia ten poziom sportowy. Naprawdę uważam, że robią bardzo fajne zestawienia, nawet ostatnia karta Armii Fight Night pokazała, że te walki też nie miały stricte nigdzie w żadnym pojedynku bardzo jakiegoś takiego faworyta i też ciężko było szukać tego faworyta i w jasny, klarowny sposób wytypować zwycięzcę. Te walki naprawdę, szala zwycięstwa się przelewała. Normalnie ta walka, czasem niektóre walki, jest na przykład walka Adriana Kępy i Sławka Kotunowicza, to tam się przelewało wszystko po prostu jak w kalejdoskopie. Mega walka. No Babilon tak samo, jeśli chodzi o poziom sportowy, także ja tu jestem jak najbardziej otwarty. No i znów odniosę się do mojego Artura, że Artur tutaj czuwa, no dba o te moje interesy, także tutaj na pewno będziemy musieli jeszcze chwilkę poczekać, ale wydaje mi się, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni ta sytuacja na pewno się wyklaruje.
Włączył ci się dyplomata, gdzieś te polityczne mowy bardziej niż konkrety, także prosimy o konkrety.
Nie, polityczne nie.
Czy były propozycje od Armii Fight Night i Babylon MMA na najbliższe edycje? I powiedz nam prawdę, po prostu prawdę.
Artur nie słucha.
Tak, były propozycje, tam oczywiście były propozycje, ale że tak powiem, nic nie jest jeszcze klepnięte, nic nie jest podpisane, także to wiadomo, a to jeśli coś nie jest klepnięte, podpisane, to może to się zmieniać, dlatego też ja nie chciałbym coś powiedzieć, a potem się z tego coś tłumaczyć, że coś się zmieniło, ale tak jak zapytałeś, Maćku, rozmowy były i nawet te rozmowy dalej trwają.
To może inaczej.
Dawno się nie widzieliśmy.
Ale śmiało.
Jestem ciekaw, jak się, Albert, odnalazłeś w WCA. To jest twoim zdaniem najmocniejszy klub w Polsce?
No kurczę, no przede wszystkim jeśli chodzi o sam poziom sportowy i sam poziom sparring partnerów, no to mega. Tutaj trener Robert I jeden, i drugi robią mega roboty. Trener Grabowski od parteru. Jest fajna atmosfera, zawsze też z częścią zawodników też trenowaliśmy wcześniej w S4, zawsze była śmiechawa, jest fajna atmosfera, ale też są mocne treningi, są dobre, co środa i co piątek są dobre bitki i to też pokazuje mniej więcej takiemu zawodnikowi jak ja, w którym jest miejscu, które te elementy, gdzie te elementy trzeba poprawiać, bo tak naprawdę to jest coś pięknego, że właśnie trenując w takim klubie, to ja jestem w stanie znaleźć przynajmniej jednego zawodnika albo kilku zawodników, który ma każdy przynajmniej z nich przynajmniej jedną płaszczyznę lepszą ode mnie, czyli ja tą płaszczyznę mogę cały czas podciągać, czyli pod względem rozwoju. Ciężko mi powiedzieć, no bo też nie byłem we wszystkich klubach. Na pewno jeden z najlepszych klubów. No i ja jestem bardzo zadowolony, że jestem częścią właśnie tego klubu WCA.
A jak udaje się pogodzić życie rodzinne z tym zawodowym? Bo mówimy o rozwoju zawodowym, natomiast przecież gdzieś tam żona czeka parę dni w tygodniu w domu, aż mąż wróci i się spotka z nią. Także jak udaje się pod tym względem dojść do porozumienia?
Nie no, ja to powiem tak, może tak powiem króciutko, może już mniej dyplomatycznie, żona nie narzeka. <laughs>
To Albert, zapytam w takim razie. Dzwoni Maciej Kawulski, wypadł Patryk Kills, Roberto Soldi, 14 września, 20 tysięcy funtów na stole.
14 września, to znaczy ja może w ten sposób powiem, no wiadomo, że tutaj te pieniążki też są ważne, ale wydaje mi się, że 14 września to jest bardzo bliska data. Jakbym był na pewno w takim treningu, teraz nie jestem w takim optymalnym treningu, to okej, jesteśmy w stanie usiąść do rozmów, ale ja też nigdy czegoś nie zrobię dla pieniędzy i też nie wyjdę do walki nieprzygotowany. Ja muszę być do walki przygotowany, ja wychodzę zawsze do walki po zwycięstwo.
Dobra, dziękuję.
Dzięki bardzo.